Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj wtorek, 31 grudnia. Posłuchajcie fragmentu z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Dzieci, jest już ostatnia godzina. Tak jak słyszeliście, Antychryst nadchodzi. Bo oto teraz właśnie pojawiło się wielu antychrystów. Stąd poznajemy, że już jest ostatnia godzina. Wyszli oni z nas, lecz nie byli z nas, bo gdyby byli naszego ducha, pozostaliby z nami. A to stało się po to, aby wyszło na jaw, że nie wszyscy są naszego ducha. Wy natomiast macie namaszczenie od świętego i wszyscy jesteście napełnieni wiedzą. Ja wam nie pisałem, jakobyście nie znali prawdy, lecz że ją znacie i że żadna fałszywa nauka z prawdy nie pochodzi. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie zwraca zdanie: wy natomiast macie namaszczenie i wszyscy jesteście napełnieni wiedzą. Dzisiaj to słowo mówi o namaszczeniu. Tak jak ten zapaśnik, który był namaszczany do walki, po to, by nie było go za co łatwo go schwycić, tak my jesteśmy namaszczani też do walki. Nasze codzienne życie jest walką, jest zmaganiem, ale święty Jan podkreśla, że w naszej wierze bardzo ważna jest wiedza. Bo bez wiedzy możemy bardzo łatwo się dać wyprowadzić na manowce, wyprowadzić w kanał. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.